Magdalena Kuna, jestem współtwórcą filmu Rękopis.
Patryk Łasarz, twórca, reżyser Ulotki.
Mateusz Święcławski, aktor.
Maria Pawluk.
Anastazja Sawczenko nazywam się. Film Bratnie dusze.
Dzisiaj już tego nie oceniam, prawda, tylko cieszę się, że one są, cieszę się, że widownia żywiołowo reaguje na, na to, co studenci nakręcili. I Bratnie dusze, i Rękopis, i Wnętrze, prawda, to są, czy, czy Ulotka tak samo też, to są, to są filmy, które, które miały dobre zdjęcia, no a najbardziej takie klimatyczne, mówiąc tak potocznie, to, to oczywiście Bratnie dusze.
Ten film opowiada w ogóle o historii dotąd nieznanych ludzi, ale coś ich łączy.
Ja robiłam charakteryzację dla dwóch aktorów i nie mogę zrozumieć, o czym, o czym w ogóle oni gadają. A nasz dźwiękowiec stoi obok i pyta, a co, pan ma jakieś problemy, tak, ze zdrowiem? A aktor mówi, nie, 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 spoko, to scenariusz po prostu rozgrzewamy.
W wielu tych filmach oprócz aktorów zawodowych wystąpili również studenci. Także i aktorstwo, i zdjęcia opowiadają historię w tych filmach.
Opowiada o młodym pisarzu, który cierpi na brak weny twórczej, co jest dosyć popularnym motywem, ale my chcieliśmy go ugryźć troszkę inaczej. W jego skrzynce listowej pojawia się tajemniczy rękopis. Postacie z tego rękopisu zaczynają ożywać wokół niego i to jest dosyć taki tajemniczy element, który rozwiązuje się na koniec.
Piotr, czyli główny bohater, to człowiek zżerany przez strach i przez emocje, których sam nie rozumie do końca.
Taka niewielka zmiana w jego życiu, jak znalezienie ulotki niewiadomego pochodzenia, jakby wywołuje u niego burzę różnych emocji i przeżyć. Potem dowiadujemy się, no, co się z tym wszystkim stało.
Przede wszystkim studenci muszą uwierzyć w siebie. To, co słyszę za każdym razem, to jest to, że nie mają sprzętu i nie mają ludzi. Ale tak zawsze będzie. Także muszą uwierzyć, że dadzą radę. Jak dadzą radę, to im się to uda. A ja zamierzam ich w tym wspierać.
Nie mieliśmy tak dużo dni zdjęciowych, ale jak już były, to po szesnaście godzin czasami.
Kręciliśmy w nocy, także zaczynaliśmy dopiero o dziewiątej.
To były sześć dni zdjęciowych.
Było ciężko, bo było bardzo zimno, ale kontakt między nami był super.
Wszyscy byli bardzo zaangażowani, bardzo entuzjastyczni i myślę, że dzięki temu dobrze wyszło.
Czuję się naprawdę zaszczycony i dumny, że mogłem być częścią tego projektu.